Niemalże każdy, kto choć trochę interesował się zagadnieniem piramid w Gizie, przynajmniej raz słyszał o ich zaskakującym związku z konstelacją Oriona. Z reguły traktuje się to jako zwyczajne teorie spiskowe. Problem polega jednak na tym, że Giza nie jest jedynym miejscem, w którym zaobserwowano taką korelację. Dla tych, którzy jakimś cudem jeszcze nie słyszeli o połączeniu między egipskimi piramidami a konstelacją Oriona, szybkie wyjaśnienie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku niejaki Robert Bauval przedstawił teorię, zgodnie z którą piramidy w Gizie stanowią odzwierciedlenie układu trzech gwiazd z pasa Oriona. Teoria ta zainicjowała potężną falę krytyki ze strony środowisk naukowych oraz wywołała żywą debatę na ten temat. W rezultacie doprowadziło to do powstania szeregu mniejszych teorii zakładających wiele możliwych wyjaśnień tego układu. Jedni sądzili, że jest to związane z wierzeniami Egipcjan, a ułożenie piramidy miało być formą celebracji rzekomego miejsca pochodzenia ich bóstw. Część osób uważała, że jest to zwyczajny przypadek nie wart uwagi środowiska naukowego. Naturalnie pojawili się też ci, którzy wiązali ten fakt z rozwijającym się wtedy przekonaniem o pozaziemskim pochodzeniu piramid. Jak wiemy, dyskusja trwa do dziś, a żadna z zaproponowanych wersji nie została przyjęta jako ostateczna. Jednak mało kto zdaje sobie sprawę z tego, że nie tylko piramidy w Egipcie były ustawione w taki sposób. Starożytny kompleks Teotihuacan również posiada swój zestaw piramid, które na dodatek są ustawione niemalże identycznie do piramid w Gizie, albo raczej do pasa Oriona. Co ciekawsze, piramidy w Teotihuacan, zdaniem części ekspertów, odzwierciedlają nie tylko trzy główne gwiazdy konstelacji Oriona, ale i również nasz Układ Słoneczny. Zgodnie ze starożytną mitologią, około trzy tysiące lat przed naszą erą bogowie zstąpili z niebios na ziemię i to właśnie oni stali za budową Teotihuacan. Co zabawne, to nadal nie jest koniec. Dokładnie taka sama korelacja występuje w przypadku dużo mniej znanych chińskich piramid Xi'an. Ich tajemniczość wynika nie tylko z niedostępnego terenu, na którym zostały postawione, ale również z faktu, że z jakiejś przyczyny ich odkrycie było ukrywane przez rząd Chin, przez co pierwsze zdjęcia tego znaleziska pochodzą z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Ich wiek jest szacowany na około cztery i pół tysiąca lat, jednak na ten moment niewiele wiadomo nam o ich historii. To, co jest jednak pewne, to ich związek z konstelacją Oriona. Znane przysłowie mówi do trzech razy sztuka. Sęk w tym, że nawet te trzy osobne przypadki umiejscowione w odległych od siebie miejscach mogą nie wystarczyć, by przekonać środowisko naukowe do związku pasa Oriona, albo raczej mieszkańców pasa Oriona ze starożytnymi cywilizacjami Ziemi. Nawet gdyby odnaleziono tysiąc takich przypadków, najprawdopodobniej podzieliłyby one rolę wszystkich niewygodnych dla oficjalnej wersji historii artefaktów. Trudno powiedzieć, czy ignorowanie tak oczywistych związków między odległymi od siebie kulturami jest objawem ignorancji, czy może raczej działania z premedytacją na rzecz zakłamania historii rodzaju ludzkiego.